Cześć, jestem cydi i dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację Twilight Forest. Jak widzicie, mam już na sobie zbroję oraz miecz, który możemy zdobyć w naszym Twilight Forest, ale okej, Twilight, Twilight Forest jest to ogólnie modyfikacja, która dodaje do naszej gry nowy świat, który jest równie bardzo rozbudowany jak nasz oryginalny świat, a nawet myślę, że bardziej. Jest tam mnóstwo nowych mobów, mnóstwo nowych rzeczy, nowych dungeonów i tak dalej, co wam zaraz zaprezentuję. Na początek powiem wam, jak zrobić przejście do naszego nowego świata, czyli teleport. Będziemy potrzebowali do tego jednego diamenta i różne naturalne rzeczy, takie jak sadzonki, trawa, paprotki, kwiatki, grzybki i tak dalej. I jak stworzyć portal? Nie jest to wcale jakieś trudne. Musimy mieć takie miejsce, na którym jest dużo bloków trawy. Musi to być blok dirtu porośnięty trawą, taki jak ten. Teraz wykopujemy tu cztery dziury dwa na dwa w ten oto sposób. Muszą być, musi być tu dookoła właśnie dirt porośnięty trawą. I teraz sadzimy tu różne rzeczy jak kwiatki, sadzonki, trawa i tak dalej. W ten oto sposób. To tu jest niepotrzebne. I w środku jeszcze musimy wylać wodę. No ja użyję takiej wody, bo nie chce mi się szukać wiaderka. Ale oczywiście my, znaczy wy to robicie normalnie z wiaderka. Tak, gdy już tu wodę, wystarczy, że wrzucimy diament. I jeb, piorun z nieba, nasz portal jest gotowy. Jeszcze dodam małą ciekawostkę dla widzów, za kilka dni jest paczka z modyfikacjami. Tyle. Wchodzimy do portalu. Wchodzimy do portalu, to nam się niestety będzie trochę ładować, więc to wytnę. Okej, nasz świat się załadował i na pierwszy rzut oka wygląda on w ten oto sposób. Jest on śliczny, mamy tu nowe moby, fajne bardzo drzewa, no i ogólnie robi to fajny efekt na pierwszy rzut oka, tak więc polecam wam zagrać sobie na tej modyfikacji, nawet dla własnego takiego e, zobaczenia tego wszystkiego, bo jest to naprawdę epickie. Sam nie będę pokazywał tu wszystkich dungeonów, mobów, rzeczy i tak dalej, bo jest tego mnóstwo i lepiej to samemu odkrywać. Pokażę tylko kilka ciekawych rzeczy, żeby tak was po prostu zachęcić, no, do zagrania na tej modyfikacji. Na początek przelecimy się trochę po tym świecie, pokażę wam kilka ciekawych miejsc. Tutaj na przykład mamy drzewo, ale nie jest to takie zwykłe drzewo, bo w środku mamy wejście na górę. W ten oto sposób, na górze mamy to tak jakby po prostu punkt widokowy, który całkiem fajnie może umilić rozgrywkę, powiedzmy, że sobie wchodzimy, oglądamy, planujemy, gdzie będziemy teraz szli i tak dalej. Ale my sobie polecimy powiedzmy tam i zrobię teraz cięcie, aż coś znajdę ciekawego. Okej, tu mamy jednego z przeciwników, czyli dziki. Dziki są odpowiednikami normalnych naszych świń, a świń z normalnego świata po prostu. Ale zaprezentuję na nich jeszcze jak e, nowy przedmiot, którym jest różdżka wysysania życia. I działa ona w ten sposób, że gdy klikamy w prawym, wysysamy życie przeciwnika, co wygląda bardzo fajnie i działa bardzo fajnie. Jeszcze może pokażę przy okazji te dwie pozostałe różdżki. To ta różdżka przysyła nam zombiaka, który nam służy w ten oto sposób. Też jest to bardzo fajne, a ta różdżka tak jakby strzela.
W ten oto sposób, co jest też mocne. Tak więc lecimy dalej, cięcie. Teraz pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają jaskinie na tym świecie. W jaskiniach możemy znaleźć także skrzynki, jak w normalnym świecie, z ciekawymi rzeczami. W jaskiniach mamy takie oto roślinki świecące. Tu jest mój zombiak, którego zabiję. Okej. Mamy tu różne winorośla, winorośla nie, ale nie wiem jak to nazwać, takie zarośla. Wszędzie tutaj są krzaki różne, jeszcze tam się przelecimy w tamtą stronę. To jest naprawdę świetnie zrobione, moim zdaniem. I myślę, że bardzo fajnie się na tym gra. Myślę, wiem to, bo grałem dużo razy na tej modyfikacji. I było to bardzo fajne. Patrzcie, jak wygląda powiedzmy kanion, bo to chyba jest kanion. Tu są wszędzie różne zarośla i tak dalej. To naprawdę jest śliczne. Tak na przykład wygląda nowy rodzaj zwierzęcia, czyli odpowiednik naszej zwykłej owcy, czyli baran, który też ma, no, którego też można spotkać w wielu kolorach, jak na przykład widzicie tego. Tutaj na przykład mamy słodką wiewióreczkę, która ucieka od nas, boi się nas. Tu na przykład znalazłem studnię, zwykła studnia, pod którą może znajdziecie coś ciekawego, nie będę wam tego zdradzał. Dodam, że na tym świecie mamy też wiele różnych biomów. Tutaj jak widzicie mamy chatki i jakiś dziwny dungeon. Ciekawe co może nas spotkać w chatce. A mamy tu spawner rolników, ryśków, że tak, jak i, że tak ja ich nazwę. Ale są to przeciwnicy taki, tacy druidzi jakby. Tutaj, tutaj też pewnie mamy coś podobnego. A co mamy tutaj? Może pod tym coś kryje się? A nie widać. Nie widać nic pod tym. No ale pod niektórymi wiem, że coś czasami jest, bo wiele razy spotkałem. Też wygląda to całkiem fajnie. Patrzcie też na te drzewa, czy one nie są epickie? Okej, tutaj spotkałem nową, dziwną rzecz, której jeszcze nigdy nie widziałem. I niewiarygodnie spadła mi liczba klatek, bo coś przed chwilą tu wybuchło i nie mam pojęcia, co się tutaj w ogóle dzieje. What the fuck. Skoczmy na dół i sorry za te ścinki, nie wiem co się stało, tak więc zaraz widzę się z wami ponownie. Okej, jest to taki wielki dungeon z różnymi przeciwnikami i niestety mój komputer jego nie wytrzymuje. No niestety ten świat jest słabo zoptymalizowany, ale nie uważacie, że to jest epickie i te minotaury, które są wręcz śmieszne. Tutaj widzicie króliczka, który też jest całkiem fajny, całkiem słodki i zginął. Chłe, chłe. Jeszcze tutaj na podstawie ekwipunku pokażę wam mniej więcej, ile mamy tych nowych zbroi i broni. Nie będę pokazywał przedmiotów, bo ich to jest dopiero dużo. Ale samych zbroi i broni mamy kilka rodzajów, a to i tak nie są wszystkie, bo niektóre się tutaj nie wyświetlają, nie wiem dlaczego. Jeszcze w tej modyfikacji i w tym ogólnie świecie spotykamy takie oto świetliki, które mogą służyć jako lampki w naszym normalnym świecie, co wygląda naprawdę bardzo ładnie. Tutaj mamy coś epickiego, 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 epickiego. Są to takie wielkie, znaczy wielkie, obszaru to jakiegoś wielkiego nie zajmuje, ale to jest naprawdę świetne. Są to takie bagna, które plują wręcz ogniem, zaraz wam to pokażę. Tu na przykład leci dym I chcę wam uchwycić e, wybuch ognia, co wygląda świetnie, tylko trzeba to znaleźć. Są to takie jakby gejzery, o, tam jest, tylko chcę, żeby to było blisko, żeby jeszcze te efekty dźwiękowe przy tym były. To jest moim zdaniem naprawdę świetne, a takich rzeczy w tym świecie jest mnóstwo. Ja pokazuję ich naprawdę minimalną część, a przeglądając to zobaczycie wiele tego typu dobrych rzeczy. Ogólnie same te liście wyglądają epicko. O, patrzcie na to, patrzcie na to. Wow, epic, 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 epic. I może by tak zakończyć ten odcinek. Wiem, że pokazałem wam bardzo mało rzeczy, które możemy tu znaleźć, ale naprawdę ta modyfikacja jest powiedzmy taka w, w stylu adventure, że lepiej samemu to wszystko poznawać, zachwycać się tym samemu po prostu, a nie zobaczyć to na filmie i się cieszyć. Tak więc to by było na tyle. Ja ze zbroją, w której wyglądam jak emo, się z wami żegnam. I jeszcze wezmę sobie mieczyk i zabiję zombiaka. Odleciał, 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 odleciał. Dobra, nie będę się teraz bawił. Podobało się łapka w górę, nie podobało się łapka w dół. No i cześć.